Zapraszamy na nasz występ, który zaczyna się za 4 minuty!
Improfest! Siema! Dobry wieczór! Witam na drugim dniu festiwalu Improfest. Kto był wczoraj? Niech krzyknie ja!
Chcesz usiąść?
No, nie chciałam mówić. Myślałam, że może nie masz krzeseł i...
Mam, tylko pod ścianą.
Zawsze byłeś taki kręzol. Powiem ci, że czuję się taka wyzwolona. Ta podróż dała mi tyle możliwości, tyle nowych ludzi, tyle pasji. Ja codziennie poznawałam nowych mężczyzn. Codziennie się zakochiwałam i odkochiwałam. Codziennie rozmawiałam ze zwierzętami. Tydzień byłam sama, rozmawiałam wyłącznie ze sobą. No nic się nie dowiedziałam. Ale jesteś brzydki.
Ładny!
Brzydki.
Ładny!
Ładny inaczej.
Nie.
Zero. No my jesteśmy z Krakowa, a ty? No tylko jesteś tak pozwiedzać Kraków, nie? Smoka Wawelskiego widziałeś?
No chodzą słuchy, że chodzisz roznegliżowana po mieście. Jak ja mam rozumieć takie zachowanie?
Bo ja nic nie mam w szafie.
No to już przechodzi wszelkie granice. Jesteś po prostu rozpieszczonym bachorem. Masz 22 lata, mogłabyś się sobą zająć, a nie chodzisz roznegliżowana po mieście. Jeszcze ludzie sobie coś pomyślą.
No co jeszcze mi powiesz, że co mam iść do pracy może?
I don't think so. You know, I missed you. Seems like only Yesterday in that train.
Were you responsible for Santini?
Well, aren't you glad he's dead?
I'm just glad he can't hurt anyone anymore.
Listen, I'm here for a reason. We got a mission coming down the line, and it's probably the biggest one we've ever had.
At your service, sir. Ready to kick ass whenever you want.
This isn't like before, Christina. This one's special. It's like us.
No to co to za misja?
Ja pierdolę, znowu trafiłaś, no. Słuchaj, Co? Ty mi to teraz mówisz?
Chciałeś prawdę? To masz prawdę.
Nie wiem, czy wiesz, ale zanim się rozstaliśmy... Okej, mamy dziecko. Było super, bardzo nam się podobało.
Jest młodszym pracownikiem. Nie dopuszczono go do zwierząt, nawet tych martwych.
Przepraszam bardzo.
Tak?
Ale ma pan piękne futro.
Dziękuję, jestem borsukiem.
To jest strasznie poryte to, co muszę zrobić, ale ja to zrobię, ja chcę. Ja tego chcę, muszę to zrobić, bo inaczej
To znaczy, że nie będziesz już młodszym, tylko starszym?
Tak, będę starszym specjalistą do spraw recyklingu futer i będę mógł dotykać zwierząt.
Niedźwiedziu, tylko ty mnie rozumiesz.
Chwycił mnie za rękę, od niechcenia tak zupełnie, żeby czasem niespodziewanie wetknął nos w moją szyję. Powiem ci, Mateusz, że dla takich chwil ja po prostu chyba żyję.
Moje uczucie do ciebie serce ofiaruję, ręce tylko dają. Może nie mam siły, chcę być twoją ofiarą. Możesz mnie bić, śnić mnie jak mydło. Ja jestem Mateusz, George'em będę jutro.
Potrzebujesz dublerki, przynajmniej tak dobrej jak ty. Przemyśl to, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, czy mogę nią być? Czy mogę nią być?
No?
Tenisówki. Znaczy, może nawet nie muszą być całe nowe tenisówki, tylko żeby chociaż sznurowadła, bo mi się...
Ej, wiesz, córciu, no wiesz co, no ale...
Nie?
Tata teraz nie ma pieniędzy, cała linia produkcyjna poszła na mamę, zobacz.
Tato!
Córciu, stajesz się coraz większym problemem dla nas. Ja naprawdę już nie wiem, jak się tobą zajmować. Nie mam pomysłu na ciebie.
Słyszałeś?
Czy ja słyszałem? Czy ja słyszałem? Pewnie się słyszy.
Sponsor się wycofał i...
Ja mówię nie.
To co, wypijemy za to? Tradycja!
I klasyka.
Cześć.
No, mów.
Słuchaj, nie mogę dzisiaj przyjść do pracy, pozbyłem się obucia.
Nie! Jezus, ja, znaczy z jednej strony super, ale zostawiasz mnie tu z tymi wszystkimi martwymi.
Stary obucie do mnie mówi, nie mogę wyjść z domu.
Ja?
Can I interrupt you now?
Yes!
Bought your new shoes.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
It's, the ones you like.
The leather ones, the black leather ones I like so much.
Those black leather ones I like.
Yeah.
Something nice for my husband.
Thank you so much. I'm going to work now.
How's the play that you're working on?
It's not going so good.
Why not, honey?
The boss is not giving me any time off work. I just work all the time. My dreams as an actor are foiled.
Foiled?
Foiled. Not good.
Huh. I is not a bear. I am a man in a cloak.
Who could it be this late at night?
I sell pierogi.
Dzień dzisiejszy był super. Prześwietny występ peletonu, prześwietny występ improkracji, potem wszystkie 7 grup festiwalowych zagrało 15-minutowe scenki na tych samych podstawach. Co mogło się zdarzyć? Wszystko! A jak zdarza się wszystko, to jest energia. Energia. Dzięki!